No cześć, witajcie na mojej działce. Przy tej kępce pokrzywy już kiedyś się widzieliśmy przy okazji, kiedy pokazywałem Wam filmik o tym, jak robię gnojówkę z pokrzywy. No i dzisiaj spotykamy się po raz kolejny, ponieważ pokażę Wam tym razem, jak robię herbatkę z pokrzywy. A do tego celu, do przyrządzenia takiej pysznej, zdrowej herbatki będzie mi potrzebna taka młoda pokrzywa, którą tutaj sobie właśnie teraz odcinam. Odcinam te najmłodsze listki, które tutaj wyrosły. Mamy taką jesienną porę i tutaj mam troszkę wymieszanych liści, z takich uschłych liści z winogrona, które tutaj opadły, ale to niczemu nie szkodzi, ponieważ dzisiaj jest filmik o herbatce z pokrzywy. Dam sobie ją tutaj do takiej reklamóweczki, którą sobie wcześniej przygotowałem. Ała, ona troszkę już parzy, muszę Wam powiedzieć. Mimo że mam rękawiczki, to wyobraźcie sobie, że ta pokrzywa cały czas parzy. Aj, troszkę mnie tutaj swędzi, ale powiedzmy, że takie poparzenia są zdrowe. Oprócz tego, że będą bąble i będzie troszkę swędziało, no to myślę, że dużo zdrowia mi przybędzie dzięki tym poparzeniom. No, także myślę, że taka ilość mi tutaj wystarczy. Dam sobie, pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda. No i zabieram moją reklamóweczkę do mojej kuchni. Dobrze, widzimy się w kuchni. Jesteśmy już w kuchni i oczywiście no, należy tą y, pokrzywę opłukać. Co prawda, nie wiem, czy Wam wspominałem, ale moja pokrzywa jest y, na bieżąco tam y, pryskana wodą, ja ją podlewam, ja obok niej koszę. Także moja pokrzywa jest bardzo czyściutka, moja działka jest oddalona od wszelkich takich szlaków komunikacyjnych, nie jeżdżą tam żadne samochody, nie ma prochu, nie ma kurzu, także ta pokrzywa jest idealna, właśnie idealnie nadaje się do, na taką herbatkę, czy też do wysuszenia. No ale dzisiaj o herbatce, także o suszeniu nie będę Wam tutaj opowiadał. No tutaj przyznam, że troszkę za dużo tych liści nazbierałem, nie zużyję ich na pewno wszystkich, wybieram po prostu te takie najładniejsze, najmłodsze, bo po prostu z tych najmłodszych ta herbata jest najzdrowsza. Tutaj widzicie, że już mam pełny czajnik, który teraz zaleję wodą. No i za chwilkę odstawię ten czajnik z tą wodą i z wypełnioną pokrzywą, listkami pokrzywy. Odstawię na moją kuchenkę. No i to widzimy się zaraz przy kuchence.
Jak widzicie, no już tutaj woda się zagotowała. No i po takim zagotowaniu należy tą wodę, tą herbatkę już właściwie gotową, odstawić na dziesięć minut, zmniejszyć ogień i po prostu ta herbatka, ona sobie tak fajnie dojdzie, nabierze aromatu, nabierze koloru, nabierze smaku, no i będzie to już taka prawdziwa herbatka ziołowa. No dobrze, także to wystarczy i pokażę Wam już po tych dziesięciu minutach. Po tych dziesięciu minutach tutaj widzicie, że woda jeszcze bulka, jeszcze tam się gotuje, ale herbatka już jest przygotowana. Przygotowana i ja sobie tutaj przygotowałem taki dzbanek, do którego no muszę, muszę wsypać troszkę cukru, ponieważ ja bardzo nie lubię herbaty takiej gorzkiej, a herbata z pokrzywy ma naprawdę taki specyficzny smak, który nie każdemu może odpowiadać, dlatego najfajniej ją sobie właśnie w jakiś sposób doprawić. Nie musi to być oczywiście cukier, ale może to być na przykład jakaś in, jakieś inne zioło, czy też na przykład cytryna. No i myślę, że wtedy na pewno będziecie zadowoleni z, z aromatu i smaku tej herbaty z pokrzywy, bo jest naprawdę przepyszna. Ja sobie teraz jeszcze zaleję tutaj ten mój dzbanuszek. Dobra, weźmiemy sobie yy, czajnik. No to lejemy tutaj, już możecie podejrzeć, jaki kolor ma ta herbatka. Yy, taki złocisty. Oj, tutaj mi się, nie, nie wyleje mi się <laughs> razem z pokrzywą. Tutaj się chciała wydostać z tego czajnika yy, ta pokrzywa. No ale tutaj widzicie, jak to wygląda. Ok, cała woda nam się tutaj zlała do naszego dzbanuszka. No i teraz jeszcze trzeba po prostu wymieszać, żeby ten cukier, żeby ta herbatka nabrała smaku, żeby była słodka po prostu. No tutaj jeśli chodzi o właściwości zdrowotne tej herbatki, to jest tego mnóstwo. Wystarczy, że sobie otworzycie internet i jest tam naprawdę wszystko, wszystko. Z tego coś tam doczytałem, że jedynie dzieciom, które są uczulone, taka herbatka może nie służyć, ponieważ no wiadomo, może to wywołać jakąś reakcję alergiczną u dzieci, dlatego jeśli wiecie, że wasze dziecko jest uczulone, no to nie będziecie podawać takiej herbatki swoim dzieciom. A każdy inny zdrowy człowiek może pić taką herbatkę, no i będzie na pewno jeszcze bardziej zdrowszy. No to przeleję Wam do tej mojej szklaneczki przeźroczystej, żebyście mogli podejrzeć, jaki ta herbatka ma kolor. Ma ona kolor taki, no nie wiem, żółty, złocisty, coś w tym rodzaju, taki nawet zielonkawy można powiedzieć. No i właściwie to wszystko. Tutaj Wam jeszcze dołożę atrybut, czyli listek pokrzywy. Oj, bula mi się, ale No teraz ładnie widać, co to jest za herbatka. Dużo zdrowia Wam życzę i trzymajcie się do następnego filmiku. Cześć!